Siemaneczko, z tej strony AMURTV, a dziś zapraszam Was na unboxing paczki od firmy Aller Aqua. Jak widzicie, paczka jest dość spora. Tak ona wygląda. Jest dość spora ta paczucha. Dla osób, które nie znają firmy Aller Aqua Polska, jest to firma zajmująca się paszami dla hodowców ryb, a także akwarystów. W ich ofercie możecie znaleźć granulat, a także grubszy pelet dla na przykład wędkarzy. Link do szczegółów znajdziecie w opisie tego odcinka, tam Was serdecznie odsyłam, żebyście sprawdzili pełną ofertę firmy Aller Aqua. A Was serdecznie zachęcam jeszcze do subskrypcji z dzwoneczkiem, zostawienia także łapki w górę pod tym materiałem, napisania komentarza z opinią o tym odcinku i zapomnijcie go także udostępnić znajomym. A teraz zabieram się za otworzenie tej paczki. W paczce mamy tutaj dwie czapeczki Aller Aqua Fishing. Tak ona się prezentuje z przodu, tak z tyłu. A sobie ją podmienimy. Mamy też tutaj jeszcze długą dajanka. A oprócz tego także jeszcze koszulkę. Jedno sobie otworzymy. Jedno sobie teraz na szybko otworzymy. I tak się prezentuje z przodu. Natomiast tak się prezentuje z tyłu. I tak położymy, żebyście lepiej widzieli logo. Na razie koszulki nie robiła, bo jest dość chłodno dzisiaj, wiatr wieje dość intensywnie i za ciepło nie jest. Więc koszulkę ubierzemy pewnie nad wodą. Odłożymy ją tutaj na bok.
Zajmiemy się teraz główną częścią tej paczki, czyli mamy tutaj worek, to właściwie taki półworek pelletu Aller Aqua Master 11 mm. Jest on zdecydowanie teraz na ten okres bardzo fajny, bo on jest tutaj na okresy takie bardziej zimniejsze, takie można powiedzieć, że wręcz zimowe. Skład jego to 35% białka, 9 tłuszczy. W związku z tym, że pellet nie ma w sobie również zbyt dużej ilości mączek rybnych, możemy go w bardzo łatwy sposób aromatyzować różnymi zapachami, ty na przykład jakimiś dipami, boosterami lub innymi zalewajkami pod na przykład ryby karpiowate. A poprzez małą ilość mączek rybnych ten pellet idealnie będzie wchłaniał ten cały nasz aromat, który użyjemy do właśnie go zadipowania. Pellet Master stabilność w wodzie ma 3 godziny, czyli jest dość szybko pracujący na jakieś szybkie zasiadki, w których potrzebujemy szybko wciągnąć rybę w nasze łowisko. On się właśnie do tego nadaje idealnie. No i co? Myślę, że jeszcze wam tutaj pokażę, jak on tutaj wewnątrz tego worku wygląda. Rozcięliśmy tutaj worek. Wiecie, że go sobie pół nabiorę, chociaż część. O. Żebyście mogli lepiej zobaczyć, jak on się prezentuje. Jak widzicie, pellet jest dość jasny. Jest on w wielkości 11 mm. Sztuka tak się prezentuje. Więc jest on dość duży. Jeśli o twardość, jest taki dość twardy. Możemy tutaj, jak widzicie, przez środek, myślę, że zrobić dziurkę przez niego na jakiegoś włosa. Więc możemy użyć go również jako przynęty, nie tylko do nęcenia wstępnego. Możemy także ten pellet cały sparzyć, jeśli potrzebujemy, gorącą wodą. Będzie wtedy taki jako pasta do oblepienia na przykład podajników do metody, albo jakichś ciężarków karpiowych. Więc powinien być całkiem fajny w takiej wersji. Ten pellet możemy także używać pod bombkę, pod strzeliwanie tutaj, a niektórzy nawet również go używają pod spławik, pod nęcenie jakichś większych okazów ryb. My tutaj będziemy celować, myślę, że w jakieś większe karpie, możliwe, że jakieś inne w to wejdą, pewnie amury się też skuszą. W związku z tym, że pellet jest takim mocno śmierduchem, myślę, że fajnie będzie się właśnie nadawał pod jakieś karpie, pod jakieś inne większe rybki. No i z grubsza tak by się ten pellet cały prezentował. Z tego miejsca serdecznie dziękuję firmie Aller Aqua za polecenie mi tego całego worka pelletu, a także za ubrania i za możliwość reprezentowania marki Aller Aqua na naszym kanale. A Was serdecznie, widzowie, zachęcam do odwiedzenia firmy Aller Aqua Polska oraz Aller Aqua Fishing. Link macie w opisie tego materiału, to was serdecznie odsyłam, żebyście sprawdzili pełną ofertę. Nie zapomnijcie także śledzić naszych następnych materiałów, a także odwiedzić całą playlistę, którą znajdziecie w opisie tego materiału z naszymi przygodami z peletem od Aller Aqua. Zachęcam Was także do subskrypcji, zostawienia także łapki w górę, napisania komentarza o tym materiale, a także o pelecie Aller Aqua, jaką się spisuje nad wodą. Pamiętajcie także o udostępnieniu tego filmiku znajomym, a my widzimy się w odcinku na kanale. Siema!